Dzień dobry, witajcie na kanale REMONTUJ Z PASJĄ, z tej strony Mateusz. Dzisiaj taki króciutki filmik odnośnie tynków gipsowych. Czy szpachlować, czy może je od razu pomalować, bo wielu ludzi twierdzi, że tynk gipsowy nadaje się od razu do malowania. Wiadomo, że jest to indywidualne podejście każdego, tutaj mówię jakby właściciela, do tego, jak chce po prostu, żeby wyglądało to mieszkanie. Natomiast ja powiem, jak to wygląda z mojego punktu widzenia, jako ze strony wykonawcy. Powiem tak. Mieszkanie odebrane w stanie deweloperskim, w bardzo dobrej okolicy. Jest to mieszkanie 145 metrów, trzykondygnacyjne. <clears throat> Mamy parter. Tutaj Wam pokażę. Mamy jeszcze piętro i adaptacja poddasza u góry. Mieszkanie w bardzo dobrej okolicy, tak jak powiedziałem wcześniej chyba. Cena za takie mieszkanie to jest 700 tysięcy złotych. No i co? Mamy położone tynki gipsowe. Kilka razy w życiu spotkałem się z takimi zdaniami, że tynk gipsowy nadaje się do malowania. Że klient płaci załóżmy tam 30, nie wiem, 8 zł za metr z materiałem załóżmy i już wchodzi, załóżmy odbiera mieszkanie i mieszkanie nadaje się do malowania. Natomiast z mojego punktu widzenia tynk gipsowy kompletnie nie nadaje się do malowania. Moim zdaniem, jeżeli pomalujemy to od razu, czy zaczniemy robić jakieś zaprawki, zepsujemy cały urok po prostu mieszkania. Zastanówcie się sami. 700 tysięcy za mieszkanie w stanie deweloperskim, oszczędzamy, nie wiem, 12 tysięcy załóżmy na gładziach gipsowych. Moim zdaniem to się mija kompletnie z celem. Pokażę Wam tylko, może wyłapię ostrość, jak wygląda tynk gipsowy z bliska. Masa defektów. Mam nadzieję, że tutaj tak dobrze nawet to widać, jak wygląda właśnie tynk gipsowy. Oczywiście cement pobrudzony na ścianach i różne inne takie perypetie. Tutaj będzie mi ciężko wyłapać ostrość, żeby Wam pokazać to. Może tutaj bardziej wyłapię, no, pokażę. No i zobaczcie sobie teraz sami. Proszę bardzo, teraz, sorry, że tak długo, ale telefon nie mógł wyłapać ostrości. Zobaczcie sobie, czy takie coś nadaje się do malowania. Tego jest cała masa na ścianach. Można byłoby sobie chodzić z telefonem przez godzinę, kurde, i tak pokazywać.
Także więc nie wiem, jak ludzie twierdzą, że tynk gipsowy nadaje się do malowania. Nie wiem, może mają jakieś swoje sposoby, może nie wiem, to coś się ze mną podzielić. Ja natomiast uważam, że szpachlowanie tylko i wyłącznie dwukrotne, nawet nie jednokrotne, dwukrotne. Jest warstwa startowa i później druga warstwa i wtedy to mieszkanie nabiera uroku. Ja oczywiście szpachluję zawsze na Q4, tak, czyli nawet jak jest sufit rozszpachlowany przez dewelopera łączenia, zawsze szpachluję, tak jak pokażę Wam, całościowo. Tutaj mam zagipsowane dwa pomieszczenia. Zawsze szpachluję całość, po prostu. Tak jak tu mamy pozostawione przez dewelopera. Ja wchodzę i robię całość. I wtedy moim zdaniem to ma ręce i nogi i naprawdę pięknie wygląda. Wtedy mówię, jak położymy dobrą farbę, załóżmy z Flugera czy jakiejś innej dobrej firmy, efekt jest naprawdę, można powiedzieć, taki wow, tak? Także więc to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że mówię, ktoś może, kto się nie zna, będzie bardziej świadomy i żeby wiedział, na co się nastawić, odbierając mieszkanie od dewelopera, czy po prostu gdzieś, gdzie wykonują na przykład na domkach tynki gipsowe, że one nie będą idealnie pod malowanie. Także więc to tyle. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam. Hej!